Sultano cammello scatenato. Pinto sotto Sultano cammello scatenato. Punto no, punto no, punto. Il Sultan cammellesco. Ma guarda questo! Sembra un sultano che ha fatto un patto col diavolo del deserto, diventando un cammello con più oro addosso di una gioielleria ambulante. Punto C.
A w dzisiejszym programie Sułtan zmierzy się z Wieprzem, dwoje najgroźniejszych wojowników pustyni. Nie no, jaja sobie robię. Wieprz zbudował sobie spichlerz, zbudował sobie kobietę, zbudował sobie mur, zbudował sobie półschodka, który magicznie się przemieszcza i jest już zadowolony, tym bardziej, że tą wieżą zasłonił sobie widok na sułtana, więc nie będzie musiał tej grubej mordy oglądać. Natomiast sułtan bardzo niestandardowo jak na siebie rozpoczął od zbudowania dwóch wież. O Boże, to jest Maxi Sułtan Abdul dzisiaj chyba w wielkiej, wybitnej formie, no bo ja dawno dwóch wież u sułtana nie widziałem. To są, to są dwa wieże, to nie jest jakiś tam y, żebrak, którego stać tylko na jedną wieżę, to jest sułtan, którego stać na dwie wieże. No on jest chyba władcą y, absolutnym, jest władcą totalnym, jest władcą, który chce zmieść wieprza z powierzchni ziemi, który też ma bardzo dużo muru, ale takiego cienkiego, nie to co sułtan. Wojna z drzewami też się na tyłach sułtana toczy, kamień rzeką płynie. Pytanie tylko, kiedy ten kamień zostanie <laughs> zamieniony na mur u tego sułtana, no bo chyba kamieniarze w jego zamku po zbudowaniu tej drugiej wieży poszli na trzymiesięczny urlop, tak się zmęczyli i widać, że bardzo się to... Wow, tych dwóch chłopów podniesiono, ale ten jest taki gruby, że nie zdołano podczas budowy muru go wznieść. No cóż. Ja się zastanawiam, jak mieszkańcy zamku Wieprza orientują się w tym jego zabudowaniu. Jest tu pełno meandrów, pełno ślepych uliczek, to nie wiadomo do czego służy. Prawdopodobnie miałaby tu kiedyś powstać wieża, ale na razie to są takie dwa wychodki po lewej i prawej stronie jego zamku. Krowy są już tak zdezorientowane tym, co się dzieje, że same idą na swoją rzeź, wolą oddać się pod ręce rzeźnika, niż dalej żyć w tym świecie, a sułtan, potężny Abdul, wyprowadza pierwszy atak. Zatrzymały się teraz jego wojska przed naszymi wielbłądo-niedźwiedziami, naszymi sędziami, a potem rozdzielili się na kilka grupek, no i Nie wiem, czy to jest dobra taktyka, jak wysyłasz ośmiu żołnierzy do ataku, a jednocześnie dzielisz się na mniejsze grupki, chociaż widzimy, że ta dwójka cały czas, wow, teraz znokautowali oni drwala jednym ciosem.
Jeśli nadal będziesz mi tyle płacił, to wkrótce kupię drugie krzesło gotowe.
Ci kusznicy <laughs> nie mają jak do nich strzelać. O Boże, najciemniej jest pod latarnią. I taką mamy właśnie w tej chwili sytuację, że kusznik nie potrafi zestrzelić jednostki atakującej, bo ta stoi tuż pod nim. No i wiecie, nie da się tak przechylić. Pewnie też bebzony im przeszkadzają. No i sukces tych jednostek atakujących sułtana był jednocześnie ich końcem, bo się odsłoniły. Ale dobra próba sułtana, trzeba to przyznać. Ojej, ojej, i kolejne sułtańskie jednostki, tym razem prota, że coś im nie pasowało, to tak naprawdę była tylko kontrola tego drwala, czy to on, on nie defrauduje <laughs> drewna i po skontrolowaniu tej oto chatki, że żadne machlojki się tam nie toczą, jednostki sułtana wycofały się, żeby zaatakować. Nie, to jest kolejna kontrola. Co ten drwal im zrobił? Być może, wiecie, ma on jakąś taką bardzo charakterystyczną cechę osobowości. Mm. Albo ma jeszcze bardziej charakterystyczną cechę wyglądu, na przykład wielki nos. I wszystkie dzieci, które zaczęły się rodzić w zamku sułtana, też mają wielkie nosy. E, także zazdrości mężowie poszli na kontrolę do tej chatki, ale ten drwal jak zupełny czad unikał ich odwiedzin. Patrzcie, patrzcie, jak on ich unika. O, o, teraz będzie bitka.
Lwy atakują, panie.
Nie, ale to jest ninja, ale on... No nic dziwnego, że wszystkie dzieci takie się rodzą, skoro oni są tacy clueless w ogóle, co się dzieje dookoła nich. A co robi wieprz? Dlaczego wieprz prosiak nie atakuje? Ale nie, no, sułtan mi imponuje. Tutaj są łucznicy. Tutaj kolejni zbrojni. To jest naprawdę atak za atakiem ze strony sułtana, kiedy wieprz prosiak jeszcze nie wyprowadził swoich żołnierzy w pole. Naprawdę te dwie wieże były oznaką tego, że dzisiaj sułtan jest w szczególnie dobrej formie. To jest sułtan, jakiego naprawdę chyba jeszcze w naszej lidze nie widzieliśmy. No nie dość, że na, na bogato, nie? Te dwa badyle mu w zamku sterczą, to jeszcze bardzo intensywny werbunek żołnierzy. I się zastanawiam, czy w ogóle sułtan ma w swoich skryptach inteligencji coś takiego jak korzystanie z machin oblężniczych.
Lwy atakują, panie.
Podejrzewam, że nie. Ale gdyby miał, to naprawdę byłby dla prosiaka zagrożeniem. E, aż muszę chyba przyspieszyć grę, bo wcześniej ją zwolniłem, podejrzewając, że jak będzie za szybka, to się ten cały pojedynek skończy w dwie minuty. Ale teraz widzę, że ten sułtan nie da się pokonać dwie minuty.
Mm, tym bardziej, że prosiak jest bardzo bierny. E, oczywiście bez skojarzeń. Widzimy, że <laughs> mało jest aktywnych e, tutaj ludzi w jego zamku. E, najbardziej aktywne to są te chyba woły i krowy, które same chodzą do jego zamku. No patrzcie, kobieta samotna stoi, musisz się jakąś tam drugą dzierlatką pocieszać. No bo wszyscy się zajmują, trudno powiedzieć yy, czym. Nawet ten słup wisielniczy, ta szubienica jest pusta, no bo nic się w tym zamku nie dzieje, no. Na to czeka, na co czeka wieprz? <laughs> Zobaczmy, ile tu jest ludzi. Teraz wieprz spróbował, ale jak w masło weszły jednostki sułtana, które potem jak masło też na wielkiej temperaturze się roztopiły, ale no sułtan panuje nad środkiem mapy. Widzę, że jednak chatka drwala została zburzona, także jakiś jednak mąż trafił do swojego celu. To w ogóle jest? Po co tutaj stoi? By <laughs> jakiś rzeźbiarz w zamku sułtana stworzył kilkanaście takich samych posągów, ale jeden mu się nie udał, nie? Bo tam nos był ścięty, gdzie, gdzie niegdzie było za dużo, gdzie niegdzie za mało i postanowili, że nie będą do, do zamku wstawiać, tylko tak przed tym zamkiem. Bo być może jak ktoś będzie z katapult strzelał, to ten nieudany posąg zniszczy. No dobra taktyka w sumie, jak tak się nad tym zastanawiam. Ale ten chłop ma daleko do pracy. Nie dość, że ma daleko do pracy, to jeszcze jego pracą jest robienie tego czegoś. Aha, aha, bo sułtanowi się zaczęły kończyć drzewa, więc rozumiem, że jego gospodarka także już zaczyna stawać. Ile oni w ogóle mają pieniędzy? O mój Boże, sułtan jest całkiem majętnym człowiekiem. No ja chciałbym mieć na koncie tyle pieniędzy, ile teraz ma sułtan, ale wieprz prosiak też już wytworzył porównywalną ilość jednostek, no ale patrzcie, jak cudownie kontrolują ci łucznicy to, co zamierza zrobić wieprz. O nie, o nie, o nie, o nie, no powiedziałem i sułtan chyba mnie podsłuchał i chyba, wiecie, on lubi udawać takiego słabeusza, nie? On, on z tego żyje, że generalnie jest tak słaby, że wszyscy inni lordowie go olewają, więc chyba mnie usłyszał, że ja go chwalę i pomyślał, że zaraz ta jego, e, ta, ta, ta jego oszustwa, ta jego maskarada padnie, więc postanowił jednak znowu udawać nieudacznika. Albo nie, albo nie. Niestety zginął nasz jeden sędzia. Także krwawe sceny w Lidze Botów dzisiaj.
On postawił drugi spichlerz, niesamowity jest wieprz. Jemu chodzi tylko o żarcie, jemu chodzi o, tylko o jedzenie, żeby mieć jak najwięcej sera. Jest taki mem, że jakaś dziewczyna dostała na pierwszej randce od chłopaka, który jest farmerem, wielki kawał sera. Tym chłopakiem był wieprz. Mam na to dowody. Ale czyżby tutaj był potencjał na to, żeby ten pojedynek skończył się remisem, żeby sułtan ugrał jeden punkt na wieprzu? Byłoby to coś niesamowitego. Na razie mamy jeszcze rok dziewięćdziesiąty ósmy. Nie mamy jeszcze nawet roku tysiąc dwusetnego. Także sporo czasu ma wieprz, <laughs> ale on no nie jest dzisiaj w dobrej formie. Nie jest aktywnym graczem. Nie jest człowiekiem, który się stara. On tylko gromadzi zapasy. Tutaj spójrzmy na ten obszar jego zamku, który wypełniony jest niczym. Nie wykorzystuje przestrzeni, nie wykorzystuje swoich możliwości. Ci inżynierowie, którzy siedzą w jego siedzibie, już chyba przyrośli do swoich stołków. Już chyba oni sami stali się takimi mm, androidami. Pół człowiek, pół krzesło. No teraz jak na złość, jak na złość, kiedy zacząłem mówić, jak to bardzo sułtan nie ma <laughs> szans, to przedarł się yy, właśnie, jak wieprz nie ma szans, to przedarł się on do zamku yy, sułtana, także wiecie co, ta gra robi mi na złość, także mm, będę powtarzał, że wieprz nic nie robi, wieprz nic nie robi, wieprz nic nie robi, wieprz nic nie robi, wieprz nic nie robi i zaraz zacznie ten chłopak coś robić. No teraz zaatakował, <laughs> ale te lotne brygady procarzy e, pana Abdula jednak zdołały obronić nietykalność cielesność swojego władcy. A widzę, że tutaj sułtan założył nową kolonię mm, drwali. No, jeszcze dużo tych drzew stoi, a więc jednak chłopak ma paliwo do funkcjonowania, no bo wiadomo, że jego paliwem jest drewno. Jeszcze widzę, że o, tu też! Ojej, ojej, to zaraz może sułtan uzyska nowe siły. On długo chyba nie zauważał tych zasobów, które są w rogach mapy. Ale patrzcie, jak on ma teraz Eldorado, to jest faktycznie Sułtan Prime. Zaraz być może sułtan wytworzy atak, jakiego jeszcze nigdy żaden sułtan... Ojej, ojej, co się teraz stało? O nie, o nie, o nie, co?
Sułtan wyprowadził swoje jednostki, kiedy wieprz go atakował.
Biedny sułtan.
O nie, Abdul stał się, stał się ofiarą swoich własnych ambicji. Uwierzył w swoją potęgę. Uwierzył, że jest w stanie zaatakować wieprza, a ten prosiak, ta świnia, wyczekał to. Wyczekał, aż potężne wojska Abdula wyjdą w pole, żeby, żeby przeprowadzić kontratak i zabić niebronionego Abdula. To czysta kinema, widzowie. Tutaj się wydarzyła. Dwa do jednego wygrywa Wieprz z Sułtanem. Daje taki wynik specjalnie, żeby przyznać jedną bramkę Abdulowi, który pokazał nam dzisiaj wspaniałą, wspaniałą grę. Trzeba to docenić. A ja doceniam was, widzowie, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, dziękuję wam za wspieranie tego kanału na wszelkie możliwe sposoby. Zapraszam na mojego Twitcha, na mojego TikToka, Discorda i na mój drugi kanał. Linki znajdziecie w opisie. A za dzisiaj jeszcze raz wam dziękuję i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo ponownie. Trzymajcie się.